Witamy Was bardzo serdecznie na piętnastej edycji Dni Druku trzy D w Kielcach. Jest to dla nas również jubileuszowa edycja, ponieważ jest to czterdziesty czwarty rok naszej produkcji z tworzyw sztucznych, a jednocześnie piąty już rok naszej obecności na rynku filamentów do druku trzy D.
Prezentuję Państwu nasze nowe kolory. Siedem odcieni pastelowych, delikatnych kolorów cieszy się dużą popularnością. Kolory te są również dostępne w wersji refill. Jesteśmy dzięki temu ekologiczni.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do zapoznania się z naszą gamą materiałów technicznych do profesjonalnego druku trzy D, ale także i przede wszystkim zapraszamy Państwa do zapoznania się z naszym wyróżnikiem rynkowym, którym są materiały wielokolorowe. Oferujemy jako jedyni w Europie, e, aż jedenaście wersji kolorystycznych materiałów, które łączą w sobie przejścia od dwóch do siedmiu kolorów na jednej szpuli w krótkich cyklach kolorystycznych, które pozwalają na osiągnięcie niesamowitych efektów w druku hobbystycznym. Zapraszam!
W ostatnim czasie wprowadziliśmy do naszej oferty handlowej trzy rodzaje zestawów penpaków. Są to wkłady do długopisów trzy D, ale możesz je również wykorzystać jako próbki kolorystyczne naszych filamentów. Kup je w naszym sklepie internetowym, a myślę, że zostaniesz z nami na dłużej.
Jeśli zajmujesz się drukiem trzy D profesjonalnie lub hobbystycznie, koniecznie sprawdź naszą ofertę. Skontaktuj się z nami na Messengerze. Czekamy!